Siemano, jeszcze tylko sprawdzę sobie misji. Dobra, albo jednak nie sprawdzę. <laughs> Nie robi. Yy, więc nie wiem, czy mnie słychać. Stwierdziłem, że zrobimy sobie szybkiego player picka i, i to w sumie będzie tyle z ciekawostek. Miałem chować karty na skład osiem siedem na Rubena, tfu, na Brahima Diaza, ale jeszcze się to ogarnie. Dawać tutaj coś fajnego, dobrego, potężnego. Dobra. Wiem, że to nie jest... <laughs> Ale gówno. Wiem, że to nie jest najlepsze, co mogło mnie trafić. Ale weźmiemy Tonaliego, bo jego kartę mam wymienną i w ten sposób będziemy mieli trochę kaski. No i w sumie co? Wyszło całkiem nie najgorzej. Także dzięki za oglądanie.